Gęstość. Na tej lekcji poznamy pojęcie gęstości oraz jej jednostkę. Porozwiązujemy również przykłady zadań z wykorzystaniem wzoru na gęstość. Zaczynamy! Aha, jak zwykle na początku proszę Cię o łapkę w górę, subskrypcję lub udostępnienie tego filmu. Dobrą motywacją jest dla mnie również komentarz z Twojej strony, co Ci się najbardziej podobało z tych zajęć. Przejdźmy do lekcji. Na poprzednich zajęciach rozmawialiśmy, że ilość substancji możemy określić dwojako, za pomocą masy oraz za pomocą objętości. Ciężko jest jednak porównać ze sobą na przykład 2 metry sześcienne drewna z 2 tonami węgla, prawda? Pewnie moglibyśmy tak próbować porównać ze sobą te wielkości, ale jednak jest lepszy sposób, który łączy ze sobą masę i objętość. Aby lepiej zrozumieć, na czym ten związek polega, zróbmy sobie mały eksperyment. Mamy tutaj trzy klocki identycznych rozmiarów, co za tym idzie identycznej objętości. Oczywiście widać, że są one zbudowane z różnych materiałów. Trzymając je w dłoni zauważamy, że pomimo, że są takie same, mają inną masę. Zatem zważmy je, by sprawdzić. Pierwszy ma w zaokrągleniu 72 gramy, drugi 67, a trzeci 22. Widzimy tutaj, że ciała mogą mieć te same objętości, te same kształty, ale różne masy. Zróbmy inne doświadczenie. Tym razem weźmy dwa całkowicie różne ciała fizyczne. Gąbkę do zmywania oraz pustą strzykawkę. Widać, że ciała te mają różne kształty, co za tym idzie, różne objętości. Ale po zważeniu zauważamy, że oba mają masę w zaokrągleniu 6 gram. Weźmy kolejne dwa przedmioty, klocek drewna oraz klocek metalu, również innych kształtów, czyli objętości. Po zważeniu zauważamy, że mają bardzo podobne masy, zatem ciała mogą mieć również różne kształty, różne objętości, ale bardzo podobne masy. Pozostaje więc zadać pytanie, w jaki sposób porównać te ciała fizyczne ze sobą? I tutaj pojawia się bohater dzisiejszej lekcji lub bohaterka. Związek pomiędzy masą a objętością to jest wielkość zwana gęstością ciał. Z definicji jest to miara ilości substancji w danej objętości. Oznaczana literą D od density lub greckiego rho. Jednostką w układzie SI jest kilogram na metr sześcienny.
I wylicza się ją ze wzoru iloraz, jest to iloraz masy przez objętość. Zatem, by wyliczyć gęstość ciała, potrzebujemy jego dwie charakterystyczne wielkości: masę oraz jego objętość. Innymi słowy, jeśli mamy sześcian o długości 1 metr na 1 metr na 1 metr, tak, czyli metr sześcienny, to gęstość mówi nam o tym, ile masy substancji jest napakowane właśnie w tym sześcianie. Gęstość jest to liczbowa wielkość charakterystyczna dla danej substancji. Określa ilość tej substancji w danej jednostce objętości. Innymi słowy, gęstość jest to miara upakowania cząsteczek w danej objętości. Na pewno nie raz już doświadczyliście tej wielkości w życiu. Jedne substancje, jedne ciała fizyczne, te mniej gęstsze, pomimo swoich dużych rozmiarów, miały mniejszą masę niż te inne, które pomimo mniejszych rozmiarów większą wagę. Z gęstością jest troszeczkę jak z pakowaniem walizki. Jej masa zależy od ilości rzeczy, które spakujemy, prawda? Tak samo z gęstością substancji. Określam, ile cząsteczek jest spakowanych w danej objętości. I napotykając zadania związane z gęstością, możemy się spotkać z trzema przykładowymi problemami. Pierwszy – obliczyć gęstość, drugi – obliczyć objętość ciała i trzeci – obliczyć jego masę. Przejdziemy sobie teraz przez trzy kolejne przykłady, rozwiązując zadania z poszczególnych problemów. Pierwszy z nich. Zadanie pierwsze. Oblicz gęstość betonu, wiedząc, że 3 metry sześcienne mają masę 7,2 tony. Zatem standardowo wypiszemy sobie dane. Wiemy, że objętość to 3 metry sześcienne, a masa to 7,2 tony, zatem zamieniając na kilogramy to 7200 kg. Szukana oczywiście jest gęstość D. To rozwiązanie wiemy, że wzór na gęstość to D równa się masa przez objętość. Stawiamy dane liczbowe 7200 na 3, wychodzi 2400 kg na metr sześcienny. Zatem możemy spokojnie udzielić odpowiedzi, że gęstość betonu wynosi 2400 kg na metr sześcienny. W zadaniu mieliśmy podaną masę oraz objętość, szukana była gęstość betonu. Obliczyliśmy ją z podstawowego wzoru D równa się M przez V i wyszło nam 2400 kg na metr sześcienny. Zadanie drugie. Jaką objętość ma styropian, jeśli jego masa wynosi 240 kg i gęstość styropianu to 12 kg na metr sześcienny?
Kolejny problem, wypiszmy więc dane. W zadaniu czytamy, że masa, czyli M to 240 kg, a gęstość, czyli D, to 12 kg na metr sześcienny. Szukana jest objętość, tak? Jaką objętość ma styropian, czyli V. Zatem, zanim przejdziemy, wypiszmy sobie podstawowy wzór D równa się M przez V. Wiemy, że V jest naszą niewiadomą, zatem przekształćmy sobie ten wzór najpierw mnożąc stronami przez V i otrzymamy dV równa się M, ponieważ po prawej stronie V się skróci. I teraz podzielmy obustronnie przez D, ponieważ V jest naszą niewiadomą, czyli V równa się masa przez gęstość. Zatem możemy przejść do rozwiązania. Korzystając z tego wzoru na V równa się M przez D. Wpisujemy dane liczbowe, to jest 240 na 12. Widać, że 12 z 24 się skróci przez 12, 1, 2, czyli wychodzi nam 20 metrów sześciennych. Zatem możemy udzielić odpowiedzi, że objętość tego styropianu wynosi 20 metrów sześciennych. W drugim problemie, tutaj przed nami, mieliśmy podaną masę oraz gęstość, szukana była objętość styropianu. Po przekształceniu podstawowego wzoru doszliśmy do wniosku, że V równa się M przez D, wstawiając dane liczbowe odpowiednio skracając, wyszło, że objętość tego styropianu wynosi 20 metrów sześciennych. I trzeci problem, z którym możemy się spotkać, jaką ma masę drewno, jeśli jego objętość to 2,5 metra sześciennego, a gęstość tego rodzaju drewna wynosi 610 kg na metr sześcienny. I standardowo wypiszmy sobie dane. Widać, że w danych mamy objętość, czyli V, 2,5 metra sześciennego oraz gęstość 610 kg na metr sześcienny. Pytanie jest, jaką ma masę, czyli szukana jest masa. I znowu wróćmy sobie tutaj do podstawowego naszego wzoru na gęstość. D równa się M przez V. Szukane jest nasze M, czyli obustronnie mnożymy przez V, po prawej stronie się nam skróci, czyli dV równa się M albo M równa się D razy V. Zatem możemy przejść do rozwiązania, wykorzystując ten wzór na masę. Masa równa się gęstość razy objętość. Stawiając dane liczbowe, mnożąc pisemnie lub za pomocą kalkulatora, wychodzi nam, że masa tego drewna wynosi 1525 kg. Zatem możemy spokojnie udzielić odpowiedzi. Masa tego drewna to 1525 kg. W trzecim problemie mieliśmy podaną objętość oraz gęstość drewna. Szukana była masa. Po przekształceniu podstawowego wzoru na gęstość wyszło nam, że masa to jest gęstość razy objętość. Podstawiając dane liczbowe z zadania, wyszło nam, że masa wynosi 1525 kg.
I podsumowując, gęstość to wielkość fizyczna charakterystyczna dla danej substancji, określająca masę tej substancji zawartą w jednostce objętości. Gęstość obliczamy jako iloraz masy danej substancji i jej objętości. D równa się M przez V. Jednostką gęstości w układzie SI jest kilogram na metr sześcienny. I możemy się napotkać z trzema różnymi problemami związanymi z tym zagadnieniem. Pierwszy z nich wyliczyć gęstość ze wzoru D równa się M przez V, drugi wyliczyć objętość, przekształcając w podstawowy wzór, czyli V równa się M przez D, i trzeci wyliczyć masę równa się D razy V. To tyle na tej lekcji. Nie zapomnij o komentarzu i do usłyszenia na następnych zajęciach fizyki.